Modlitwa poranna o zaproszenie Ducha Świętego i rozpoczęcie dnia pełnego błogosławieństw i harmonii. Znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz odnaleźć wewnętrzny pokój. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i pozwól, aby wszystko, co cię przytłacza i niepokoi, uwolniło się. Pozwól, aby wszystkie twoje lęki, myśli i troski rozpłynęły się i połącz się z Bogiem. Otwierając swoje serce na Jego obecność i przyjmując Ducha Świętego z całą miłością, która mieszka w twojej istocie. Słuchaj uważnie, ponieważ to w ciszy twojej duszy Bóg do ciebie mówi. Mój Boże, jeszcze raz chcę Ci podziękować za ten wspaniały dzień, za danie mi możliwości przebudzenia się i odczucia Twojej bliskości. Dziękuję za ponowne ofiarowanie mi możliwości doświadczenia Twojej miłości, za danie mi nowego tchnienia, abym mógł kroczyć tą drogą, którą dla mnie wyznaczyłeś. Moje serce przepełnia wdzięczność za Twoją nieskończoną dobroć. Proszę Cię, Panie, uświęć każdy mój krok swoim świętym duchem, abym mógł być odbiciem Twojej dobroci, przykładem Twojej miłości i miłosierdzia dla wszystkich, których spotkam na mojej drodze. Niech każda moja czynność będzie świadectwem Twojej obecności w moim życiu i aby poprzez moje istnienie inni mogli Cię poznać i zbliżyć się do Ciebie. Dzisiaj oddaję Ci moje myśli, moje serce i całe moje jestestwo, abyś je przemienił na swój obraz i podobieństwo. Uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju, abym mógł być bardziej jak Ty, żyć według Twojej woli i służyć Twojemu ludowi z miłością. Niech moje myśli i czyny zawsze będą w harmonii z Twoim boskim zamysłem i niech we wszystkim, co robię, objawia się Twoja chwała. Niech Twoja radość zaleje moje serce, niech napełni mnie pokojem i weselem, gdy wiem, że jestem Twoim wiernym sługą. Niech ta radość będzie jak łańcuch, który rozciąga się na świat, aby wszyscy mogli poznać Twoją miłość i Twoje miłosierdzie poprzez moje życie. Uczyń mnie prawdziwym narzędziem Twojego boskiego pokoju, abym wszędzie, gdzie pójdę, Twoje światło i Twoja miłość mogły być namacalne. Składam w Twoje ręce, Panie, wszystko, czym jestem i czym będę. Oddaję Ci moje życie, moją wolę, moje marzenia i pragnienia, abyś mnie ukształtował na swój doskonały obraz. Niech wszystko, co robię, będzie dla dobra Twojego ludu i aby Twoje imię było uwielbione w każdym miejscu, które przemierzam. Niech moje życie będzie nieustanną modlitwą. Niech każdy mój krok będzie aktem wiary i wdzięczności wobec Ciebie.
Boski Ojcze Przedwieczny, w imię Jezusa Chrystusa i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, proszę Cię, ześlij swego Ducha Świętego do mojego serca. Przyjdź, Duchu Święty, uświęć moje istnienie, napełnij mnie swoją boską obecnością i odnów moją duszę. Przyjdź, Ojcze ubogich, ulżyj moim ciężarom i przynieś pokój mojej istocie. Przyjdź, sprawco wszelkiego dobra, oświeć mój umysł i moje serce i prowadź mnie w każdej decyzji. Przyjdź, słodki gościu serc, nie oddalaj się ode mnie, pozostań zawsze w moim życiu. O Duchu Święty, wzywam Cię z głęboką wiarą, wiedząc, że mocą, którą Bóg Ci dał, możesz udzielić mi darów, których potrzebuję, aby żyć zgodnie z Jego wolą. Błagam Cię, abyś przez swoją łaskę umocnił mnie i prowadził, abym zawsze był blisko obecności Boga, szukając Jego chwały i służąc Jego królestwu. Przyjdź, Duchu Święty, boski Stworzycielu, i nawiedź mieszkanie Twoich wiernych. Uczyń moje serce świątynią łaski i zamieszkaj w nim swoją świętą obecnością. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej miłości i dowodem Twojego nieskończonego miłosierdzia. Ty, Duchu Święty, miłość, która pociesza dzieci, wieczny dar Ojca, nieskończona miłość i żywe źródło łaski. Jesteś wiecznym płomieniem prawdziwej miłości, która nigdy nie gaśnie, która płonie w głębi naszych serc i prowadzi nas swoim niezmiennym światłem. Proszę Cię, Panie, oświeć nasze oczy swoim boskim światłem. Niech Twoja miłość rozleje się na moją duszę i przeniknie każdy zakątek mojego jestestwa. Niech Twoja moc wspiera nas w codziennej walce i niech odnowi nasze siły, te, które zostały osłabione przez próby życia. Niech Twoja obecność będzie schronieniem i siłą w chwilach zmęczenia i zniechęcenia. Spraw, aby w sercach Twoich dzieci dobro zwyciężyło nad złem i zapanował pokój w ich duszach. Umocnij wiarę każdego wierzącego, który narodził się do życia Bożego. Niech każdy nasz krok będzie prowadzony przez Twoją obecność. Niech każda czynność odzwierciedla Twoją wolę i buduje się na mocnym fundamencie Twojej miłości. Duchu Święty, hojny i pełen miłosierdzia, udziel mi radości zbawienia, głębokiej radości, którą tylko Ty możesz dać. Napełnij moje serce pokojem i radością, niech nigdy nie zgaśnie płomień nadziei, który we mnie zapaliłeś. Proszę Cię, Duchu Święty, udziel mi mądrości i zrozumienia, abym mógł rozwiązywać sytuacje i konflikty, które stawia przede mną życie.
Daj mi niezbędną jasność, abym rozróżniał dobro od zła, podejmował sprawiedliwe i mądre decyzje, zawsze zgodne z Twoją boską wolą. Niech każda myśl, która mieszka w moim umyśle i każde słowo, które wychodzi z moich ust, będą prowadzone przez Twoje światło, a moje czyny zawsze odzwierciedlają Twoją prawdę i Twój pokój. Duchu Święty, Ty jesteś duszą mojej duszy, którego uwielbiam całym moim jestestwem. W Tobie znajduję pocieszenie w chwilach bólu, siłę, gdy życie wymaga ode mnie więcej, niż mogę dać, i kierunek, gdy czuję się zagubiony. Oświeć mnie swoją boską mądrością, umocnij mnie swoją bezwarunkową miłością, prowadź mnie swoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. I pocieszaj mnie w każdej trudności, wiedząc, że Twoja obecność jest moim schronieniem i moją odnawiającą siłą. Duchu pocieszenia, niewyczerpane źródło radości i pokoju, wzbudź w naszych sercach solidarność wobec najbardziej potrzebujących, wobec chorych i tych, którzy cierpią. Natchnij ich potrzebnym tchnieniem, aby szli naprzód, napełnij ich serca nadzieją. I daj nam mocne zobowiązanie do pracy na rzecz lepszego świata. Świata, w którym Twoja miłość będzie podstawą każdej relacji, każdej czynności, każdej decyzji. Spraw, abyśmy byli narzędziami Twojego miłosierdzia i sprawcami zmian w naszym społeczeństwie. Proszę Cię, Duchu Święty, Duchu Prawy, o dar rady, aby moje odpowiedzi były roztropne, mądre i trafne. Niech moje życie będzie pełne odważnych postanowień, sprawiedliwych decyzji, które służą dobru wspólnemu i uwielbiają Twoje święte imię. Pomóż mi podejmować decyzje, które odzwierciedlają Twoją prawdę, Twoją sprawiedliwość i Twoją miłość, abym zawsze kroczył ścieżką, którą dla mnie wyznaczyłeś. Duchu życia, przez którego słowo stało się ciałem w łonie Maryi Dziewicy, niewiasty ciszy i słuchania. Otwórz moje serce, abym był posłuszny znakom Twojej miłości. Naucz mnie być zawsze gotowym przyjmować znaki czasu, które umieszczasz w historii, żyć z pokorą i wiarą. Podążać śladami Jezusa z ufnością w Twoją opatrzność i Twoją nieskończoną mądrość. Przyjdź, Duchu miłości i pokoju, przemieniaj moje życie i świat wokół mnie. Uczyń mnie narzędziem Twojego boskiego pokoju, abym poprzez moje czyny i słowa świat poznał Twoje miłosierdzie i Twoją łaskę. Niech moje życie będzie stałym odbiciem Twojej wiecznej miłości i niech w każdym moim kroku Twoje światło prowadzi moją drogę. W imię Jezusa proszę Cię o to.
Amen. O Duchu Święty, Duchu wolności, przyjdź do mojej duszy i napełnij mnie pokojem i radością. Uwolnij mnie od utrapień i lęków, które dręczą moje serce, i udziel mi daru pobożności, abym był wrażliwy na ból bliźniego, abym praktykował miłosierdzie i dobroć. Odnów we mnie szlachetnego ducha, pełnego miłości, który rozciąga się na innych, odzwierciedlając Twoją obecność w każdym czynie. Napełnij moje życie swoją bezwarunkową miłością, abym idąc przez ten świat mógł nieść Twoje światło i być narzędziem Twojego pokoju. Boski Ojcze Przedwieczny, w imię Jezusa Chrystusa i za wstawiennictwem zawsze Dziewicy Maryi. Proszę Cię, ześlij do mojego serca Ducha Świętego, abym w nim znalazł pocieszenie, mądrość i przewodnictwo. Duchu Święty, Boże nieskończonej miłości, daj mi swoją świętą miłość. Niech Twoja miłość ogarnie moje istnienie, niech mnie przemieni i uczyni odbiciem Twojej dobroci. Duchu Święty, źródło wszelkich cnót, przemień mnie w narzędzie Twojej woli, oczyszczając moje istnienie i prowadząc moje kroki w prawdzie. Duchu Święty, światłości niebieska, która rozpraszasz ciemności mojej niewiedzy, oświeć mój umysł i moje serce, abym zawsze widział prawdę i podążał drogami sprawiedliwości i pokoju. Duchu Święty, Boże nieskończonej czystości, uświęć moją duszę, oczyść ją ze wszystkiego, co mnie od Ciebie oddala i uczyń ją godną Twojej obecności. Duchu Święty, który mieszkasz w mojej duszy, przyjdź i przemień moje życie. Uczyń je całkowicie Twoim, aby we mnie jaśniała tylko Twoja chwała i Twój pokój. Duchu Święty, miłości substancjalna Ojca i Syna, pozostań zawsze w moim sercu, prowadź mnie, umacniaj mnie i pocieszaj w każdym kroku, który stawiam. Chwała Ojcu, chwała Synowi i chwała Duchowi Świętemu w imię Jezusa. Amen. Teraz zamknij oczy i przedstaw Bogu prośbę, którą chcesz Mu złożyć. Wszystko, co pragniesz spełnić w tym dniu i w nadchodzącym tygodniu. Proś o te cuda, których tak bardzo pragniesz, aby obfitość i pomyślność przyszły do Twojego życia, aby drogi się otworzyły, aby Twoje marzenia stały się rzeczywistością. Bądź sobą przy Bogu, przy Jezusie i przy Duchu Świętym. Weź głęboki oddech, oddychaj, a wydychając pozwól odejść wszystkiemu, co negatywne. Możesz otworzyć oczy i, jeśli chcesz, jeszcze bardziej wzmocnić swoją prośbę, pisząc ją w komentarzach z wielką wiarą. Bóg słucha Twojego serca.